Uwaga, dobra już. Siemaneczko, ziomeczki, jestem TrykuMiku i mam skin dziewczyny, a ze mną jest Piterman Play!
Siemanko!
Yo, yo. No i w dziś... Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem TrykuMiku, a ze mną jest Piterman Play!
Cześć.
No i tak mam skin dziewczyny, od razu hejty, że jestem gender i tak dalej, no i w ogóle. Czekaj, bo wcześniej mi coś nie pykło z tym tym. No i ziomeczki, w dzisiejszym odcinku budujemy sobie mapkę na moją serię fabularną, znaczy naszą serię fabularną, jeszcze nie wiem, na obydwu kanałach, nie wiem, czy będzie na obydwu kanałach.
Zobaczymy.
Jeszcze się ustali. No ale tak sobie budujemy, budujemy i stwierdziliśmy, że sobie nagramy, jak budujemy, żeby była jakaś pamiątka, prawda? <laughs> Ej, to nie byłby głupi pomysł, żeby na przykład, bo założę się... Czemu ja mam tak cicho to? Założę się, że będą różne akcje, jak będziemy nagrywać tą serię fabularną, że ktoś coś głupiego zrobi i że można na przykład pomiędzy odcinkami zrobić na przykład, jak będzie 10. odcinek, to na przykład będzie 10,5, nie? No, jak będziemy nagrywać 11. Dobra, ja idę sobie tam, do mojego pięknego domku, który buduję. No. I będzie ślicznie. I jak ktoś tam ma ten... Jak ktoś tam se gra w Minecraft, to zresztą możesz wrzucić, ja ci to wyślę, wrzucisz na swój kanał też. Jeżeli ktoś gra w Minecraft i chce z nami nam pomóc w serii naszej fabularnej, to on może się do nas odezwać, bo potrzebujemy trochę dużo ludzi. <laughs> A mamy troszkę.
Trochę.
Ile mamy? No tak 1/4 mamy. <laughs> Team set 100. Ej, można by było zrobić, że na przykład serwer będzie otwarty. Nie, bo to zniszczą wszystko. Chociaż można by było, że serwer na przykład będzie otwarty dla tych ziomków tam z YouTube'a, co sobie będą to oglądać i będą mogli zobaczyć, co tu się dzieje. Że sobie będą mogli przechodzić na przykład, a jak będziemy nagrywać, to po prostu to zamkniemy.
To może... Nie, to może zrobimy tak, że najpierw to nagramy całą tą serię, a potem udostępnimy ludziom ten...
Ej, w sumie tak też można zrobić. A jeszcze wymyślimy. Na razie się roją wszelkie pomysły w mojej głowie. Znaczy w naszych głowach. Wielkie myślenie na lekcjach, co dodać do serii. <laughs> Ej, lol. Ej, nie mam Optifine'a.
<laughs> Ja mam.
Ja sobie zmieniłem wersję, bo mi kazałeś.
No.
To mi się zepsuł. <laughs> Ej, dobra, bo ja tu gadam i gadam, a nic nie buduję. Jezus, jak ja mam to cicho, no! Może ja tak mam ściszone. Czekaj. Czyk, czyk, czyk. Ja tak mam ściszone na, kurde, nie wiem, 38. Bez sensu.
Pam, param. A jeszcze nie zdradzamy, co będzie w tej fabule. Ne, ne, ne.
No.
Ne, ne, ne.
Dowiecie się w pierwszym odcinku.
Jezus, jak walnął głosem teraz. <laughs>
Głośno? To odsunę mikrofon.
No, za głośno trochę.
Już lepiej?
No, teraz tak spokojnie. Kogo już mamy? Nac mamy. Tego Cysia mamy. Mamy Psycho!
Psycho.
Może go tam będziecie kojarzyć. Mamy Areczka, ale nie wiem, czy on nam pomoże, czy nie. Wszystkich ich w ogóle serdecznie pozdrawiam, żeby nie było. Że ty gnido, nie pozdrowiłeś mnie.
<laughs>
No jak można wspomnieć w filmiku o kimś i go nie pozdrowić? No bez sensu, no.
No. Okej, zobaczę co, jak ci tam idzie.
No buduję, no. Tak sobie myślę, jak tu ładnie zrobić, bo tu będzie taki mój dom, nie? To musi być nowoczesny. Ja muszę mieć nowoczesny dom, to nie ma tak, że jakieś wypierdołki na środku pustyni. No, musi być piękny dom, no. Czekaj. Co ten kaktus? Czemu on jest taki dziwny?
Jaki?
No. A teraz się naprawił. Tylko tutaj mam taki dziwny.
Gdzie co?
No zobaczysz, jak wstawię to na ten, to będziesz widział takie gówno. Małe. Nie wiem.
Takie gubienko.
No serio. Tropikalne liście, żeby nie było, że to jakieś kurde... No, no hopie, pa, co tu będzie. Takiego to nawet ty nie zbudujesz, nie? Bez kitu.
Nawet nie.
Mam nadzieję, że będzie jakaś normalna jakość tego nagrania mikrofonu i w ogóle. Się zabiję, potnę się, jak nie będzie. Zresztą mój głos piękny, mutacja i tak dalej. Tak jest. Kariera youtubera, nie? Hajs się musi zgadzać. Lecisz, czekaj. Dostałem SMS.
Ustaw sobie stoper, ile ten odcinek.
Psycho mi napisał, stary.
Co?
Że mam nie zapomnieć wstawić jego tego odcinka. Znaczy tego, co ja dupię? Jego, no, rapowania.
Na YouTube'a?
No. Nie, no ja miałem mu wysłać. Wyślę mu zaraz. Czekaj, ile to już trwa? Z 5 minut, nie? Jest 18:50. No dobra, to jeszcze gdzieś tak z 10 minut.
Nie przesadzaj.
Co, nie przesadzaj. No z 5 minut, no. No, telefon mi się rozładował. Pięknie. Dobra, jakiś ten telefon. Czemu my w ogóle budujemy obok tego?
Nie wiem, zobaczymy. Różne domki tutaj będą, bo to osiedlenie.
No. Wokół tego musi być takie duże też. Bo tam będzie te... No, nie będę mówił na odcinku, no, powiem ci potem. Potem będzie, a my już wszystko wiemy, a wy nie wiecie, a my wiemy. My wiemy już wszystko, co będzie na tym odcinku, a wy nawet nie wiecie, a my wiemy.
No, jesteśmy lepsi. O.
I od razu hejt. A mieliście nie mówić na początku odcinka. Idziesz do mnie? <laughs>
<laughs>
Na początku odcinka powiedzieliście, że nie będziecie mówić, a powiedzieliście, ale że są cioty, unsub. No pięknie. Teraz jeszcze jakieś te... Ała, co to było? Jakieś półki albo coś, nie?
Czekaj.
Tu jest ten parking, nie?
No.
No, to jak czytałeś tam w tym scenariuszu, to tu będzie stał ten namiot taki, nie?
Okej.
Ten duży, gdzie wszyscy tam potem się... No. No, ten tak. Trzeba ich jakoś nakręcić, żeby oglądali, a nie, że... A, jakaś gówniacka seria będzie. Ło, co to było? Stary. Przestraszyłem się.
Czego? Co?
Włączę sobie muzykę. Nie, nie włączę. Albo włączę? Nie, podstawię swoją. Jakąś fajną. Dobra, co w tym domku tu zbudować? Kuchnię jakąś, nie? Żeby jakoś realistycznie wyglądało. Czemu ja w ogóle nie gram na full screenie?
Jak? W okienku to nagrywasz?
No.
Ale to będzie słabo jakościowo.
No nie pierdziel.
No, <laughs>
Ja pizgam, nie, no czemu mi nie powiedziałeś?
Dobra, to rozciągniesz to, ale to będzie słabe jakościowo.
Kuźwa, mogłeś mi mówić, czekaj. Teraz mam ogarnięte już.
No ale już cały filmik będzie taki mały.
No i chuj! Będą mieli brzydkie. I tyle.
<laughs>
Więcej, przepraszam, no. Tu teraz już będzie normalna jakość. Nie wiedziałem, no co ja dopiero zaczynam, no skąd mam wiedzieć? Nikt mi nie powiedział.
A bo wiesz co? Stopnij na chwilę i zobacz, jak to wygląda.
No dobra. Czekaj. I kurde mać, kolejne cięcie, ale już wracamy. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, bo głupi Fraps się wyłączył. No czemu miałby się nie wyłączyć? Czemu miałoby działać wszystko? Dlaczego miałoby w pierwszym odcinku z jakiejkolwiek gry mojej na YouTubie miałoby wszystko działać? No powiedz mi dlaczego?
Bo tak ma być.
Tak, no nie jest mi wróżona kariera YouTubera.
No właśnie, won.
Ha! Dzięki.
<laughs> Że... Da. Idę tam zobaczyć, co ty kombinujesz.
No chodź, chodź. Czekaj, czekaj, tylko postawię łóżko. Ha.
Już idę, idę. I nadchodzę. No.
Wiesz, ja mam skina dziewczyny, nie? To wszystko wolno, no co?
No wiesz. Chodź, chodź, no. <laughs> Da. No.
Cześć.
<laughs>
Teraz powinna lecieć taka nuta, nie? Hej, my sexy, coś tam. Jest taka nuta. Szkoda, że się nie da łączyć na przykład bloczku, pół bloczku tego stone'a takiego i na przykład drewna, nie? To jest gówno.
No.
Trzeba napisać do tego ziomka, no jak on ma.
Jep.
Jep.
<laughs>
Żeby to zrobił, bo naprawdę to by wyglądało spoko. I ułatwiałoby życie.
Żydzie.
A nie takie gówno na środku, przepraszam bardzo, pokoju. No i co ja mam z tym zrobić? No powiedz mi, a zresztą mogę tu ściankę postawić. No już jest pomysł. Na tym drugim piętrze musi to być, bo tam będzie z tego widok za okno, nie? Jak już wspomniałem w scenariuszu. Stary, ja ten scenariusz sprzedam i zrobię film o tym, nie? Zobaczysz. Jeszcze będę ściągał haracz z Kenika. <laughs> No, Kenika poznacie jako pana generała.
No i znowu mówisz o...
No dobra, no nakręcą się trochę, nie? Cicho. Już żadnego niczego nie powiem. No.
Zresztą, kto powiedział, że...
Fuck! <laughs> Mikrofon mi się przesunął. Spadł.
Kto powiedział, że on będzie w tej serii? Ja mówię o Wocie teraz. A o Wota też gramy. Znaczy ja gram. A Piotruś nie wiem. Czemu ja do ciebie mówię Piotruś?
No właśnie, czemu do mnie mówisz Piotruś?
Jezus, jak to będzie słychać tą moją myszkę gównianą. Muszę sobie kupić nową.
Dobra.
Ta u Kinika fajnie działa. U Cysia. Nie umiem się przyzwyczaić.
Ja też sobie muszę kupić nową. Nie mam taką fajną, że w ogóle nie było nawet słychać cyknięcia. Teraz.
Ja sobie kupię jakąś. Jeszcze ta moja świeci, stary, na niebiesko. To jest w ogóle...
A ty masz jaką?
Ja mam jakąś taką dziwną. Nawet nie wiem, z czego to jest.
Ja mam z Microsofta.
Ach. Teraz będzie, że ten, że reklama. Reklamę daję, mówię wam.
No.
Mówił mi, że musi zrobić reklamę Microsofta i kazał coś zacząć mówić o myszkach.
No, hajs musi lecieć, nie?
<laughs> Rachel. Idziesz tu. Nie idziesz. I ty jesteś niewidzialny, czopie.
<laughs> Nie.
Vanisha użył i mi buduje tu.
Jak? Ja?
No wyjdź!
<laughs>
Wiesz, jakie to jest przykre? Znaczy, co?
Już i...
Jakie przykre? To jest denerwujące. No Vanish!
Taki proszek do prania, wiesz.
I kolejna reklama. <laughs>
<laughs>
Jezus, zanim ten filmik tam wejdzie w ogóle. Ej, a propos filmiku, to już się nagrywa w ciur.
Dobra, dokończmy już.
Nie, jeszcze nie. A zresztą dobra.
2 minuty.
No to chodź tu na mój balkon.
Już idę. Czekaj.
Czekaj, jakieś kwiatki. Albo chodź tu na dół, bo tam kwiatki będą.
Czekaj.
Baba siała mak. Miała koblastak. He! Ja szukam. O, jest.
Cześć, przyniosłem ci kwiatek. Masz, masz.
Czekaj.
Chodź, chodź.
Daj mi. Dzięki. Czekaj.
<laughs>
Dobra. Chodź tu. No chodź tu, no.
A.
No chodź. No, to był pierwszy odcinek z takich... Nie wiem czego. W sumie. No, przygotowań do serii. Chcieliśmy was zachęcić do oglądania. W ogóle to jest mój pierwszy filmik z głosem i ze wszystkim, więc wybaczcie mi za te dziwne rzeczy, które tam cięcia i tak dalej. No ale to musiało być po prostu. Co ty robisz?
<laughs>
No, ze mną był Piterman Play. Pozdrawiam was wszystkich.
Ej.
Siemanko ziomeczki, trzymajcie się, subskrybujcie. Tylko nie puste suby, bo to denerwuje. Oglądajcie, komentujcie.
Nie, mają być puste suby. Musi być hajs. Tak.
<laughs> Łapka w górę, jeśli wam się podobało, jeśli wam się nie podobało, też łapka w górę. Siemanko.